Kochani, wiecie co? Nawet nie włączyłem kamery. Cały czas to chcę, żebym nie nagrał tego. Mnie obwinia. On o wszystko obwinił. Tylko żeby czegoś nie zrobić. I jak się bałem, przegrywałem. Przegrywałem może nie. Dzisiaj wiem, że to było zbawienie, żebym ja dzisiaj to mógł zrozumieć, bo jakbym był święty, pewnie wychodził, to nie do końca pewnie tak by było, ale społeczeństwo pewnie bym się czuł dobrze tutaj. W tym społeczeństwie. Nie wiem, my jesteśmy ludźmi. Zawsze wiedziałem, że każdy zasługuje na tą miłość. A ten, jak to wmawia, no to kłamuje. Ja już parę dni wcześniej wiedziałem i zacząłem takie dziwne rzeczy robić. Wiecie co? Specjalnie dziś ja myślałem, że ja nie jestem w stanie tego powiedzieć, no bo wziąłem jakiś narkotyk, nie? Bałem się, że to jest najgorsze. Dzisiaj wiem, nie? No, że ja nie będę musiał już nigdy nic wziąć, nigdy nic wypić. To nie jest o to, że ja po prostu będę chciał lepszy być, po prostu nie muszę. Nie muszę szukać, wszystko dostałem. Jednego dnia. Wiecie, jak słuchałem teraz jeden filmik, wiedziałem, że to jest grane, to sobie pomyślałem, jednego księdza zaraz go puszczę, znaczy nie wiem, jak to zrobić na tym YouTubie, ja się nie znam w ogóle. I powiem ci, na początku, jak otwieram tego YouTube'a, zacząłem, wpisałem sobie w Google, jak otworzyć kanał, nie? I gość przekonuje mnie, że ten kanał prywatny nie jest dobry, bo wszyscy zobaczą nawet to, czego nie chcemy. A ja sobie myślę, mówię, w pierwszy raz nie muszę kłamać o sobie nic, niech jest. I jak wywaliło tam, później patrzę jakieś filmy, i przyszedłem, co ja tam rzuciłem? Nawet nie patrzyłem, co tam jest w dupie, niech jest, to jest moje życie, takie byłem. Jakoś dziwnie przedtem takie zdjęcia zrobiłem, które też wrzucę, bo wiedziałem, że one mi się przydadzą, po to, żeby mówić, jak to jest. Ale na ten czas nie wiedziałem po co. Dzisiaj wiem, czemu ja to zrobiłem. Numerologia. To było pierwsze, co miałem, jak miałem kontakt z tym, gdzie myślałem, pierwsze w ogóle tak zaczęło. To dzień przed śmiercią mojego ojca, a bardzo się kłóciłem z nim. Obwiniałem go o wszystko. A on, dzisiaj to wiem, nie? Pamiętam, przyszli z matką skądś tam, a ja niedopity. Zaglądałem często do jego butelki, tam stała przy foteliku. I ja go no, zawsze wiedziałem, że ją tam znajdę. Przyszedłem niedopity, piłem z Leszkiem, Wiolety ojcem. Przyszedłem, no tak jak zawsze zadowolony. Ale coś mnie gnębiło. Wybiłem sobie, pamiętam, chyba kieliszek albo dwa. Nagle usłyszałem taki, nie wiem, co to głos, no coś, to po prostu Czułem się nieszczęśliwy ogólnie, nie? Cały czas czułem się gorszy i tak dalej. Że chcę zmienić swoje życie. Nie podobało mi się nigdy. Opowiem, no, tak było, ale nie wiem, czy to ważne. No pewnie tak. Dla tych ci, którzy błądzą. Że jakby z tego ci, którzy są, bo jak nie chcesz, to chociaż to szczerze nie wierzę, że nie chcesz. To nie ma co tam próbować, może nie twój czas jeszcze. Na pewno nie twój czas. Nie wiem, czy to jest... Mówię, ta moja męka, która była, to co do tego, to jest nic. Wiem, że będę teraz męczony. Nie wiem, może pewnie dostanę pomoc. To jest coś, co mnie pokusiło. I teraz próbuję cały czas mnie obwinić i powiedzieć, że jednak to nie jestem warte, ale wiecie co? Mimo tego, co zrobiłem, żałuję oczywiście, bo nie wiedziałem, jak jest. Ale nikt nie obwini mnie na tyle, żebym ja się bał. Znaczy, bał. Żebym ja nie zrobił tego, bo się boję. Bo ja tego strachu już powoli nie chcę słuchać. To jest to wsiadanie do taczki, które zawsze powtarzałem każdemu. To jest najtrudniejsza sprawa, ale ja o tym wiedziałem przed tym, a ja nie mogłem tego zastosować w życiu. Taki był wielki strach, że mnie ocenią, że tamto. Przecież on nas oceni. Tata z mamą to tam nie... On czuje, że on prosi. Ja czuję to, że to nie moja głowa, żeby to pojąć. Chciałbym to wiedzieć, ale nie wiem. Wiem jednak, że droga, prawda i życie. To jest to, czego szukałem. Wszyscy wiedzą, że szukam szczęścia w życiu. A nie byłem. Czuję, że teraz będę. Dziwnie. Wiem, co robić, wiem, co mówić. Boję się o to wszystko, bo co bym chciał zrobić? I w głowie mam za chwilę odpowiedź na to. Dziwnie trafiam, a ktoś przyjdzie. Wiem, że będzie ciężko. Nie wiem, gdzie go szukać. Gdzie to zagrożenie? Czy to ja sam? Nie wiem, naprawdę nie wiem, nie wiem, co teraz robić. Trochę jestem osamotniony, ale muszę na kolankach pomedytować. Bo szczerze dawno nie robiłem tego.
Chociaż uważałem, że connection jest najważniejsze. Teraz już wiem, że to jest prawda najważniejsze. Oczywiście. To jest najważniejsze. To connection i bycie z Jezusem, ale wiem, że walka idzie o coś. Przelewki to nie są. Oczekuję jakiejś pomocy w tym, nie wiem. Zobaczę, jak się modli. Pomodlę. Ale wierzę. Pozdrawiam. Kocham cię, żono. Mama. Cześć sobie wszyscy. Aniu. Aniu. Powiem ci tak. Kiedy zacząłem cię tak obwiniać, bo sobie myślałem, mówię, jak ty możesz coś zrobić? Ty nie widzisz tego, wiesz, widzę, że błądzisz, postępujesz źle, ale przecież ja sam to robiłem tyle czasu. Pod innym względem. Tak jest, no zakładam, przegrałem te pieniądze. Co to pieniądze? Nie wiem. Tak jak powiedział Augustyn, że my takimi literkami, ja sobie nigdy z tego sprawy nie, znaczy zawsze, jakoś dziwnie. Myślałem, że jest więcej i żal było mi tych, co za tą kasą idą. Ale stereotyp jakby bycia tutaj kimś, bycia nie wiadomo najlepszym mężem, jakby coś, no właśnie ego, nie? Ego miało taką i chyba to był ten plan. Po to, bo miałem zajarzyć i nie bać się tego, gdzie ja bym tego nigdy nie zrobił. To nie jestem ja. Znaczy ja. Ale ja o swoich siłach nigdy bym tego nie powiedział. Nie wiem, co będzie. Wiem, że będzie grubo. Panie i dama. Dobranoc.